O, ale piękne kolano i jeszcze jedno. Wow! Wstawaj, chłopie. Jeszcze jedno, co tu się dzieje? O, ale piękne kopnięcie, teraz zobaczcie, jakie ma rozcięcie. I po raz kolejny.
Oh, man.
I jeszcze raz. Witam was serdecznie, moi widzowie. Ja jestem Prakero i zapraszam was na piętnasty odcinek naszej serii w grze U F C cztery, gdzie bronimy tytułu Marcinem Różalem Różalskim w wadze ciężkiej. Ehm, jesteśmy w rankingu na pierwszej pozycji, mamy dwadzieścia trzy zwycięstwa. Możemy sobie, myślę, przejść do oferty walki i zobaczmy, z kim będziemy się mierzyć w siódmej obronie pasa mistrzowskiego. Dostaliśmy tutaj, wow, Junior dos Santos. Myślę, że sobie weźmiemy go, zaakceptujemy tą walkę, bo jeszcze z nim nie walczyłem. Mam pięciotygodniowy obóz treningowy. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do dawania łapek w górę, do komentowania moich filmów i nie zapomnijcie kliknąć w dzwona, żeby być na bieżąco z moimi filmami. A ja sobie teraz zrobię trening. Po treningu widzimy się za momencik i zaczniemy nasz pojedynek. Także ja będę za chwilkę. Trening skończyliśmy, także możemy sobie, sobie tutaj przejść do ewolucji zawodnika, bo trochę punkcików się uzbierało, więc sobie je rozdamy. Mm, tak, weźmy tutaj, zobaczmy. Siła kopnięć, ręce. Czekajcie, bo tu mam pół, blok mam pół, to może sobie dajmy. Yy, dobra, pół do bloku. Trochę tutaj, no tutaj już nam nie starczy, ale tak będę dawał po pół gwiazdki teraz. Dałem do siły kopnięć, bo jednak te nogi to jest główna broń tutaj nasza, więc tutaj sobie będziemy to powolutku maksować, jeśli nam się uda. A teraz przejdźmy do pojedynku. Pojedynek będzie z Juniorem dos Santosem. No i co? Wejdźmy sobie tutaj, cyk. Będzie to nasza, tak jak mówiłem, siódma obrona tytułu. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Szum medialny jest bardzo wysoki, forma szczytowa, także myślę, że powinno być dobrze w tym pojedynku. Zobaczmy teraz, jak się prezentują zawodnicy, ale to najpierw musimy jeszcze chwileczkę poczekać. Za, za momencik już się zacznie pojedynek.
All right, coming up next, a matchup to determine the baddest man on the planet. The U F C heavyweight title is on the line.
Dos Santos to też jest zawodnik stójkowy, także powinno być ciekawie tutaj. No i zobaczmy sobie, standardowo pierwszą walkę w odcinku zawsze będę wam pokazywał całą, w całości. W sensie to wejście do ringów, tak jak mówiłem.
Well, for a long time, he's been mentioned with the baddest man on the planet.
No i tu jest nasz przeciwnik,
For a long time, though, the title fight eluded him, not anymore.
Junior dos Santos, tak jak widzicie,
Here he is, the number one heavyweight contender, finally making this walk and cracking a smile. He's waited a long time for this.
Brazylijczyk.
He's not expecting a twenty-five minute war. He believes he has the power and the skills to get this thing done quickly.
Niesamowita siła, debiut w dwa tysiące ósmym roku. Z ostatnich siedmiu walk pięć wygranych.
I guess we'll find out.
Jest to dobry zawodnik stójkowy. Mocne ciosy. No dobra. Mamy pierwszego bohatera tego wieczoru, a teraz czekamy na mistrza U F C wagi ciężkiej, czyli Marcina Różala Różalskiego. I zobaczmy.
Well, a lot of people think it's the most significant title in combat sports. No argument from me. Baddest man on the planet, U F C heavyweight champion. There he is in the flesh. What an absolute monster. What a title reign it has been. But a serious challenge in front of him here tonight. When this man became the heavyweight champion, a lot of people thought that this challenger was the one who would wrest the belt away.
dwadzieścia trzy wygrane walki w karierze, z czego dwanaście było wygranych w organizacji W F A.
Now the fight is here. We'll see if we get a new champion or if this man continues one of the greatest heavyweight legacies the Octagon has ever seen.
Różal już jest w oktagonie.
Our tale of the tape for this, our main event of the evening.
I zobaczmy teraz porównanie zawodników, wzrost, wagę.
Dos Santos is eighteen years the elder.
Dos Santos jest sporo starszy, jest też wyższy pięć centymetrów, osiem kilo cięższy i trzy centymetry ma więcej zasięgu.
He weighed in at two hundred thirty-eight pounds. He will have a one-inch reach advantage. All right, now to get us started, here's Bruce Buffer.
Także zobaczymy, jak to się będzie rozkładać w pojedynku. Te różnice.
Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening.
No a teraz Bruce Buffer, oddajmy mu głos.
And when the action begins, our referee in charge of the Octagon, Eve Loving. And now, this is the moment U F C fans around the world have been waiting for. Live from the sold-out Madison Square Garden Arena in New York City, it's time!
Madison Square Garden.
Five rounds for the undisputed U F C Heavyweight Championship of the world. Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a boxer, holding a professional record of twenty-seven wins, eleven losses.
No, bokser. Tak jak mówiłem.
He stands six feet four inches tall, weighing in at two hundred thirty-eight pounds. Fighting out of Salvador, Bahia, Brazil, presenting the challenger, Junior Cigano dos Santos. And now, introducing the champion, fighting out of the red corner.
I teraz mistrz.
This man is a kickboxer, holding a professional record of twenty-three wins, no losses. He stands six feet two inches tall, weighing in at two hundred twenty pounds. Fighting out of Warsaw, Poland, ladies and gentlemen, presenting the reigning, defending, undisputed U F C Heavyweight champion of the world,
Marcin Różal Różalski. Tak jest. Zaczynamy pojedynek.
U F C belt on the line, guys. Protect yourself at all time. Obey my command at all time. If you want to touch glove, do it now. Go back to your corner.
Okej, nie przybili sobie rękawic, więc zaczynamy pojedynek. Ja mam tylko żółwika, więc pokażę, <laughs> pokażemy żółwika i możemy tutaj się już zagłębić i przełączyć tryb ze standby na attack mode, także...
Well, this heavyweight title has changed hands quite a bit as we get round one underway of this championship fight, but not since this man has held it down.
Ale piękny teraz.
Tonight, looking to defend his title yet again.
No, trzeba uważać, bo on jest bokserem, więc... No.
We'll see if he can keep that trend going here tonight.
Tak jest, ja będę ci okopywał tu nóżki, panie.
Look at him drive his shin into his opponent's body with that body kick.
Mhm. O.
Throwing that jab yet again out of range.
Beautiful strike.
O, ale piękne kolano i jeszcze jedno, wow! Wstawaj, chłopie. Jeszcze jedno, co tu się dzieje?
Finish now because he's got
A, dobra, już nie będę szarżował z tym trzecim, bo się mogę tutaj nadzieć, ale piękne trzy kolana latające weszły. Trzeba uważać, tutaj będzie nas chciał...
They're certainly getting after it early.
Na pewno będzie można próbować atakować tymi kolanami, bo dał się zaskoczyć.
Straight right hand has been a good weapon for him. He misses with it there.
Ale nie chcę tak, wiecie, atakować tym, jak ma mało staminy właśnie, bo jeżeli ja tym kolanem nie trafię, on mi skontruje cepem z góry, to jest po walce, nie?
Well, it's not due to a lack of effort. He continues to throw, but this is like double leg striking. This is not.
Także to jest bardzo fajna technika, ale niestety ryzykowna.
Yeah, you can't be missing. To just throw a strike, but to be whiffing like this, it only exhausts you because every moment he tries to throw to knock his opponent out, you're just catching air.
Dobra, uciekamy z tego klinczu. Ej! Ej, ej, ej!
It, it doesn't feel good. It's also embarrassing.
Gdzie mi tutaj?
Oh!
Piękne dwa podbródkowe!
He's in trouble. He's hurt.
Lata... Ach, kurde, latające kolano miało być, ale nie wyszło. Wow, dobra, uwaga. Uff.
Trying to stay in this fight.
Dobra, uważamy. Może teraz trochę nóżki mu okopiemy, żeby go spowolnić trochę. Będzie łatwiejszym celem, jeżeli będzie na nogach gorzej pracował. Szczególnie, że to jest bokser.
Well, the leg kicks have been a big storyline in this one, and there's another one. So he continues to slow his opponent down.
A tutaj piękny backfist chciał nam zafundować.
Nice poker face on the other side. I'm not
O, właśnie, cep z góry.
He won't be able to take many more. Think about Edson Barboza, how he lands those beautiful leg kicks, no wind-up, so fast.
Dobra, to mam teraz taki pomysł, zobacz.
Eventually, guys get stopped from taking too many.
Ale miało być na, miało być na korpus, dlaczego mi walisz?
This seems to be the path that he is wanting to take tonight in this fight.
Tutaj.
Beautiful body kick lands right under the elbow.
O, tutaj ładny mu wszedł znowu ten, ten cios jeden.
Oh, man.
Ładnie zastopowany, prosty.
You jumped out of your seat a little bit after that kick.
Oh, I did, because I have times where I've been kicked like that. And I'm gonna tell you one thing.
Dobra, trzeba uważać, bo za bardzo dałem się trafiać.
It does not feel good.
Piękny tutaj.
Well, that didn't take long. Dos Santos is... Oh!
Wow!
Strike lands there somehow.
Lekki uraz, mamy zamroczenie, ogłuszenie.
He's still on his feet, but he's not up.
Musimy uważać, bo to jest jednak te ciosy jak robią robotę.
Every Time these guys come together, man, you everything lands.
Ja tutaj będę okopywał mu tę wątrobę tu.
Both, both very, very, very explosive.
Tak wiecie, bardziej z dystansu. Nie będę się do niego tak zbliżał, bo on jednak ma te ciosy mocne.
Oh, big left hook.
Czekaj.
I mean, he's cutting him down the side with these.
O, tak jest. Piękny teraz.
Oh, and there he goes working off that jab again. How's your jab?
I mean, the jab, I love throwing the jab.
Ach.
Realize that as M M A evolves,
Dobra, uwaga, bo kondycja, ale tutaj ładnie już go.
behind a very
My cały czas jesteśmy zamroczeni, także musimy uważać, nie możemy przyjmować ciosów.
the most known
To on musi je przyjmować.
learn is a jab. M M A to take that same approach because it is such an effective weapon.
Ach, kolano teraz nie weszło. A chciałem już go tym kolanem wykończyć.
Ooh, what a punch.
And both guys really throwing with
Piękny podbródkowy. Ach, nie trafiłem kolanem.
mixes it up nicely in terms of staying heavy and also staying active.
Dobra, drugi raz. Ok, na razie starczy. Przepraszam was tych, tych kolan, bo... No, cały czas jesteśmy ogłuszeni, ale te kopnięcia robią robotę.
Kicks on the elbows. Unbelievable.
Wstawaj, gościu.
Dos Santos gets up again here, but he looks hurt.
Tak jest.
Another knockdown!
No dawaj, wstawaj, wstawaj.
Oh, nice elbow.
Korci mnie te latające kolana, ale wiem, że jeżeli on mnie skontruje, to będzie po walce, nie?
So he's really starting to put together some significant body shots here.
Także nie chcę ryzykować.
These are gonna take their toll as this fight goes on.
No i co?
Knee to the body, blocked. He comes forward with a flying knee that just missed hitting the target flush.
Dobra, nie, nie mogę dystansu wyczuć.
And they separate.
Uciekamy z tego.
Big punch lands over the top. How's he gonna follow this one up?
Ach, patrz, jak, patrzcie się, jak tutaj zablokował skubany.
Just missed with the left there. Whoa!
Wow, piękny tutaj, piękna kombinacja. Wstawaj, gościu.
Dude's hurt. Serve him up. Go get him.
Ach, kurde.
Oh, right hand gets up to block it.
Tak jest.
Unable to connect with the right.
Big, powerful punch lands. Now he gets back to range.
Ach, tutaj piękna, pięknie tutaj różal. O.
Hook landed on the button.
Dobra, nie udało się.
Look at the turnover in that kick.
Continues to mix it up, going to the head, mixing in some body shots.
Oho, jeszcze mam dwa urazy, jeszcze lepiej.
Oh!
Wow!
He's out!
Ja pierdzielę, ale dostał. pięć sekund do końca pojedynku.
Yeah, that right there was a high-level knockout, ladies and gentlemen.
Zobaczcie, jaki piękny podbródkowy wszedł. A ja już miałem dwie kontuzje, nie?
Crowd absolutely loving it.
Byłem zamroczony i jeszcze miałem uraz nogi, a udało nam się mimo wszystko znokautować przeciwnika.
Just I'm not even sure his opponent saw it coming. So a huge, huge win.
Pięknie to wyszło. Zobaczcie jeszcze raz. Dwa podbródkowe weszły.
Well, he's going to enjoy watching this one back.
Ja myślałem, że jeden, a tu dwa.
Let's take a look at the replay of the knockout just a moment.
Tylko ten drugi był nokautujący, ale pięknie to wyszło.
It was right hand after right hand after right hand.
Trafiony.
Finally, he found the one that hit the exact sweet spot that ended his opponent's night.
Potworny cios. Odłączony został od razu.
So on the sport's biggest stage, he comes up large.
Ło, piękny nokaut.
The baddest man on the planet, the U F C heavyweight champion of the world, your winner and By knockout here tonight.
Udało się obronić nam ten pas po raz siódmy. Dobrze, że ja mam tego perka ustawionego, że w pierwszej i drugiej rundzie moje ciosy zużywają mniej kondycji, bo ja teraz tej kondycji miałbym mniej niż miałem.
Ladies and gentlemen, referee Yves Lavigne has called a stop to this contest. Four minutes, fifty-four seconds of the very first round. Declaring the winner by knockout and still the undisputed U F C heavyweight champion of the world,
Ale właśnie, zobaczmy teraz.
So the celebration is on, and it is to continue deep into the night for the U F C heavyweight champion, and still after the knockout victory here tonight.
Marcin Różal Różalski, tak jest. Siódma obrona pasa, moi drodzy widzowie. Siódma obrona. Tak się wiecie, wydaje się, że to było łatwo, ale zauważcie, że miałem dwie kontuzje i też byłem podłączony przez Dos Santosa, no ale on nie wykorzystał swojej, swojej sytuacji.
Given all this man has accomplished, I think you can still argue that tonight is the crowning achievement of his mixed martial arts career. Knocks out the number one contender with style points to retain his heavyweight title.
Nie wykorzystał tego momentu, nie poszedł za ciosem tak do końca, bo mogłoby to się różnie skończyć.
Congratulations to champion, coach, team, family on the big result here tonight.
Ja na początku trafiłem go tym latającym kolanem, ale później nie chciałem ryzykować, bo tak jak mówiłem, w momencie kiedy wyprowadzacie latające kolano, to możecie dostać kontrujący cep z góry, a tak jak widzieliście, to Dos Santos był bokserem i miał te ciosy bardzo mocne, ale cieszę się, że udało nam się ten pojedynek wygrać. Widzę, że tutaj wskaźnik długości kariery spadł do poziomu, który wpływa nie, już negatywnie na niektóre atrybuty, także myślę, że jesteśmy na półmetku tej kariery, jeżeli chodzi o walki w U F C, przynajmniej z tego co widzę. Zobaczymy, co nam się tutaj obniżyło ze statystyk, a tutaj jeszcze raz zobaczcie ten moment nokautu, dwa podbródkowe i ten prawy podbródkowy był tutaj bardzo niebezpieczny. Zobaczcie, lewy, prawy podbródkowy i to już całkowicie wyłączyło prąd Dos Santosowi. Już nie był w stanie odpowiedzieć, a tak Różal cieszył się z tej siódmej obrony pasa. Hmm, ponad cztery i pół miliona wyświetleń było. Także zainteresowanie ogromne, ale nie ma się co dziwić. Szum medialny jest ciągle bardzo wysoki, więc i zainteresowanie jest y, duże. No ale o to w tym chodzi. Zobaczmy teraz. Y, tak jest. Już zobaczcie, mamy cztery, pięć, siódma obrona pasa i siódmy, siódmy taki diamencik nam wpadł. Możemy sobie oczywiście te kamienie oglądać. I widzimy, kogo tu pokonaliśmy. Anthony Johnson, Miocic, tutaj jest Bladis, tu Francis Ngannou, tutaj Aleksander Volkov, Daniel Cormier i Junior Dos Santos. To są nasze pojedynki, które wygraliśmy w obronie naszego pasa i teraz dostajemy nowy kontrakt. Nowy kontrakt nam wpadł. Zobaczmy, jakie możemy tutaj premie sobie wybrać. Ja sobie przejdę do tych największych, do tych, które dają najwięcej. Obroń pas mistrzowski cztery razy, dwanaście procent, czterech przeciwników w pierwszej rundzie. No tutaj nie będzie to łatwe pokonać w pierwszej rundzie.
Musiałbym te wszystkie cztery walki wygrać w pierwszej rundzie, a to nie zawsze jest możliwość, więc wezmę sobie to, żeby obronić pas mistrzowski cztery razy. To wezmę sobie tak, bo to będzie moim zdaniem trochę łatwiejsze do zrobienia, bo wiecie, wygrać można na punkty, a nie zawsze jest możliwość skończenia kogoś w pierwszej rundzie. Ja musiałbym się tak naprawdę od początku rzucać na przeciwników i ryzykować yy, przegraną przez nokaut, nie? Chociaż wiadomo, że ja lubię walczyć, walczyć tutaj agresywnie, przynajmniej jeżeli chodzi o stójkę. No i cóż, weźmy sobie, wejdźmy w ofertę walki. Zobaczmy, kogo nam tutaj włodarze U F C, yy, dadzą. W kolejnej już w ósmej obronie pasa. Tutaj Derek Lewis. Z Derekiem Lewisem już walczyłem. Pokonaliśmy go przez nokaut, także myślę, że ja sobie, jeżeli chodzi akurat o Dereka Lewisa, to bym go pominął, ale to tylko dlatego, że chcę kogoś innego, lepszego. Na ten moment, wyżej w rankingu niż on. I tylko dlatego odrzucę tą ofertę. Zobaczmy sobie, może Jonesa byśmy dostali. Ben Rothwell. No z Benem Rothwellem też walczyłem, więc też go odrzucę. Zobaczmy dalej. Kogo dacie teraz? Aleksander Volkov. No z Volkovem też walczyłem, no ale on jest tutaj jakby... On jest tutaj jakby na pierwszej... Jest pierwszy w rankingu, więc już lepszego zawodnika na ten moment nie znajdę, więc myślę, że zaakceptujemy sobie Volkova i będziemy... To będzie nasz drugi pojedynek z nim, więc będzie miał szansę się odegrać. Jest to dobry zawodnik stójkowy, naprawdę. W stójce jest, znaczy on jest bardzo wysoki, ma dwa metry wzrostu ponad, dwa metry trzy centymetry i ma ogromny zasięg, więc nie będzie to łatwy pojedynek. Ja sobie teraz tutaj, moi drodzy widzowie, zrobię ten trening, a po treningu się zobaczymy i zaczniemy już nasz pojedynek. Trening skończony, przejdźmy sobie tutaj do ewolucji naszego zawodnika, bo nauczyłem się tutaj kilku technik. Yy, już wam pokazuję jakich. Yy, na pewno mam kopnięcie od Jona Jonesa, takie pytajnikowe. Jeśli wiecie, o co chodzi, to zaraz, albo inaczej, jeżeli nie wiecie, to wam pokażę zaraz. Kopnięcie pytajnikowe. Yy, gdzie to jest? O, jest. Takie kopnięcie od Jona Jonesa się nauczyłem, takie podnoszenie nogi i jeb z góry. Bardzo fajne, bardzo fajna rzecz. Czekajcie, to jest właśnie to. Czy jeszcze coś tutaj wziąłem? Krężne w tułów. A, e, kopnięcie. Kopnięcie boczne. Kopnięcie boczne, bo nie wiem, tak chciałem zobaczyć. Takie po prostu takie trochę z karate, nie? Takie, tak widzicie, z, z tą, ty, tą tylnią nogą. Tutaj się kopie w przód. To jest takie właśnie boczne stopą. To właśnie te dwa kopnięcia się tutaj nauczyłem, ale że mam sto cztery punkty do wydania, jeśli chodzi o punkty ewolucji, to tutaj sobie zrobimy tak. Szybkość kopnięć na pół damy. Eee, I szybkość i siłę ciosów rękami. Chociaż e, szybkość ciosów już nam nie starczy, bo zostało mi dwadzieścia osiem punktów. E, no to, no to cóż, no to sobie zrobimy, zostawimy tak jak jest. A, tu blok może, to może blok dajmy na maksa, no właśnie. Blok sobie daliśmy na maksa, także będziemy mogli trochę więcej wytrzymać. Blok zmaksowany, czyli pierwsza statystyka tak naprawdę stójkowa jest już wyłączona, jeżeli chodzi o rozdawanie punktów. Możemy sobie teraz przejść do tej walki, która nas tu interesuje. Będzie to nasz drugi pojedynek z Volkowem. Pierwszy wygraliśmy, ale jest to dalej niebezpieczny przeciwnik w stójce, który potrafi dużo nam tutaj zrobić krzywdy, szczególnie jeżeli chodzi o jego clinch i kolana w klinczu, to jest jego siła i te kopnięcia okrężne. Więc na, musimy uważać po prostu na te rzeczy w tym pojedynku, nie dawać się klinczować i unikać tych kopnięć na głowę i powinno być dobrze. Zaczynamy ten nasz pojedynek.
All right, coming up next, a matchup determine the baddest man on the planet.
Tutaj już nie będziemy oglądać tego wyjścia do ringu, ja sobie od razu przejdę, zobaczę, bo już widzieliście tego pana, więc sobie przejdźmy od razu bezpośrednio do pojedynku.
The U F C heavyweight title is on the line.
Zacznijmy tą walkę. Ja lubię takie właśnie walki z takimi zawodnikami, którzy mają dobry zasięg, który, którzy mają dobrą stójkę, dobry clinch.
All right, so here we go.
Wtedy jest naprawdę fajna zabawa.
Versus number two to determine the baddest man on the planet.
Dobra, i my tutaj standardowo musimy go okopać.
Round one is underway of this U F C heavyweight championship fight. It could be a quick night at the office. We shall find out in short order.
Ach, piękne kopnięcie tutaj.
He had the reach advantage, and you saw it right there with that punch.
Big punch lands over the top. How's he gonna follow this one up?
Ach, te kopnięcie fajne te Jonesa, nie? Fajnie wygląda. Tylko nie ma co się za bardzo podniecać, trzeba,
Real clean leg kick.
Trying to double up on that jab.
wiecie, wypunktować też gościa, żeby...
Oh, flat knee here as he lands another leg kick in D C.
Widzicie, on już nas próbuje do klinczu tu łapać.
Now we're seeing visible damage as that leg starts to redden up.
And now
Piękny tutaj lewy prosty, ale te, te trzy równocześnie dostaliśmy na kichy.
now limping of the opponent. Watch as he gets kicked in the leg, he's turning away. He can't even get any pressure on his front leg anymore. He is beat up. That leg has been tenderized by this young man.
Czekajcie, uciekamy stąd.
And there comes the separation now.
Look at him whip his hip into that kick.
Timing his shots pretty well here early, D C.
Piękny tutaj na wątrobę. Już się tutaj zakrywa Volkov.
He's doing a great job mixing things up, keeping busy, being very active.
No, zobaczcie.
Volkov's cheek. Oh!
Dude's hurt. Serve him up. Go get him.
Ach, tutaj nie weszło te kopnięcie. Spróbujemy jeszcze raz. Ale nie o to mi chodziło.
Oh, he might be out.
Piękny podbródkowy.
Oh.
Nie, z klinczu musimy uciekać. To jest akurat... To jest akurat rzecz, której ja bym chciał uniknąć.
Trying to do damage now with the kick.
Czekajcie, bo się tutaj gadam, gadam, a...
That's a miss. Oh, straight right.
O, ale piękne kopnięcie, teraz zobaczcie, jakie ma rozcięcie. I po raz kolejny.
Oh, man.
I jeszcze raz.
Raise the guard as another head
Ach, już nie weszło kolejne, ale zobaczcie, jakie ma rozcięcie.
be having a referee coming in waving his arm.
Więc jeszcze go tutaj z tej strony będziemy obijać.
Waving it off. Over in an instant. Nine block head kicks. What a phenomenal job by the offensive fighter, setting it up. And then
Oh,
Piękne kolano. Aj, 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 co to było? Kopnięcie pytajnikowe. Drugi poziom, ale widzieliście tą technikę. Weszło nam latające kolano i od razu te kopnięcie pytajnikowe.
now goes.
Oczywiście Volkov będzie nas teraz prowadzał, żeby nas trochę wyciszyć w tej stójce, ale my się tak łatwo nie poddamy.
big powerful punch lands. Now it gets back to range.
O ty gościu, łokcie? Ja też mam łokcie.
That one was thrown to end the fight.
Yeah.
<laughs>
I teraz kolejne kopnięcie tutaj, z jednej strony i z drugiej.
Oh, nice straight there. Target, right? Just throw straight.
Ach, tak blokuje już te, te uderzenia.
Straight down is always
Blocks that strike.
O, może właśnie, może spróbujmy tymi łokciami mu obić. Ale nie daje się.
Oh, big elbow.
Już mu ta, już naprawdę ma bardzo dużą szkodę mu wy-, wyrządziliśmy tymi,
Nice punch land.
tymi kopnięciami. Czekajcie. Ej, gościu, spadaj, ja nie będę tutaj się z tą bił. Ach, nie weszło teraz te kolano.
That is, oh man, this dude is good. An uppercut
Dobra, nie ma co się podniecać. Trzeba tutaj walczyć.
Well, he's got the reach advantage. You might as well use it. Nice job there to find a home for that.
Ach, piękne te kopnięcie, którego się nauczyliśmy, ale spokojnie, bo ja tutaj się za bardzo podjarałem.
Lack of effort, he continues to throw. This is like double A striking. This is not
A tutaj nie możemy sobie dawać, tak?
You can't, it takes so much energy to just throw
Muszę pamiętać o tym okopywaniu nóg, bo to jest jednak nasza, nasza broń.
it exhausts you.
Już tutaj wiele pojedynków wygraliśmy przez okopywanie.
To knock his opponent out, you're just catching air. It, it doesn't feel good.
Ach.
It's also embarrassing.
<laughs> thus far.
Ach, kurde, już brakuje kondycji, a przeciwnik jest naprawdę...
This fight is supposed to be over. And it might not be over now, but it's gonna be over very soon.
Ła. Dobra.
Trying to stay in this fight.
Nie, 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 nie. W klinczu, w klinczu unikamy.
Nice punch there by Volkov.
Dobra.
Oh!
Wow, piękne te kopnięcie, jeszcze jedno, tak jest.
Finish now. Hurt bad, John. He's got to press.
Wstawaj, panie.
Go chase that finish down now. He's in trouble. He's getting lit up.
Oh!
Uuuu! Ale tutaj tymi kopnięciami go zasypaliśmy.
Yeah, that right there is ladies and gentlemen.
Fajna technika, nau-, nauczona od Johna Jonesa.
Perfect shot.
To end the fight red-handed, I'm not even sure his opponent saw it coming.
Ło, naprawdę już nam sporo gościu był ładnie, ładnie, sporo, sporo tych ciosów przyjął Volkov.
So a huge, huge win for that young fighter.
Nie blokował tych kopnięć na głowę, ale zobaczmy jeszcze raz powtórkę.
Take a look back at the highlights. You know we're gonna find that nasty head kick somewhere in this highlight reel.
Ło, ale tutaj pięknie weszło. W ogóle fajne techniki nam w tym, w tym
Just an incredible result for him.
A very nice head kick to finish the fight, but all the work he did with his hands.
pojedynku się udało zastosować. Te latające kolano i te kopnięcie pytajnikowe weszło nam jedno po drugim wcześniej, ale nie udało nam się przeciwnika tu wykończyć, a teraz już
Credit to the opponent. The opponent was in there every step of the way. And in order to get a fight of the night like we got tonight, both guys have to be willing to
te, te ciosy się niestety dla Volkowa odłożyły i zakończyliśmy jego, jego jakby <laughs> historię, jeżeli chodzi o ten pojedynek.
Ladies and gentlemen, referee Yves Lavigne
I zobaczmy teraz Marcin Różal-Różalski, kolejna obrona pasa i kolejna wygrana w pierwszej rundzie.
four minutes, thirteen seconds of the very first round. Declare your winner by knockout. And still the undisputed U F C heavyweight champion of the world, Ray.
Marcin Różal Różalski, tak jest.
The undisputed king of the big boys getting it done here tonight by way of the knockout.
Piękna obrona pasa przez spektakularny knockout.
Corner is absolutely thrilled with the effort and the result here tonight.
O to właśnie, o to właśnie chodzi.
His finisher, when there was an opportunity to seize the finish, he certainly steamrolled right through it.
Tak się powinno wygrywać pojedynki mistrzowskie. Zobaczcie, nawet Różal nie był tam jakoś obity specjalnie, całkowicie kontrolował ten pojedynek, a na koniec pięknym kopnięciem pytajnikowym zapożyczonym od Jona Jonesa zakończył tą rywalizację.
Congratulations. Still U F C heavyweight champion.
No i cóż, to by było na tyle w tym odcinku, moi drodzy widzowie. Jeżeli materiał się wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, nie zapomnijcie kliknąć dzwona, żeby nie pominąć żadnego filmu na moim kanale i żeby otrzymywać te powiadomienia, jeżeli coś nowego u mnie się pojawi. No i cóż, ja mogę was w tym momencie zaprosić na kolejne odcinki w karierze Marcina Różala Różalskiego w grze U F C cztery na moim kanale Prakero, który mam nadzieję subskrybujecie, bo jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to pamiętajcie o subskrypcji, subskrypcji mojego kanału. Ja bardzo dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej, hej!